Na wyspach Bergamutach podobno jest kot w butach. Widziano także osła, którego mrówka niosła. Jest kura samograjka, znosząca złote jajka. Po dębach rosną jabłka, w gronostajowych czapkach. Jest i wieloryb stary, co nosi okulary. Uczone są łososie w pomidorowym sosie i tresowane szczury na szczycie szklanej góry. Jest słoń z trąbami dwiema i tylko Nie ma.
wysp tych nie ma. Nie ma.
Nie ma.
A może są.
Cześć kochane dzieciaki. W Dniu Dziecka zaczynamy naszą komnatę kuchenną od piosenki, którą i wujek Adrian, i ja bardzo lubiliśmy w naszym dzieciństwie. To jest wiersz Jana Brzechwy. Fantastyczne wiersze dla dzieci napisał. Wiele z nich ma swoje melodie. I ja pamiętam, jak z moim bratem, taka, on taki, maszerowaliśmy po naszym pokoju, śpiewając całą płytę, wszystkie wiersze Jana Brzechwy, które miały swoje melodie. To są wspaniałe piosenki.
Ja już miałem kasetę.
<laughs> Kochane dzieciaki, mam nadzieję, że wy też macie swoje ulubione bajki i mam nadzieję, że pośród tych bajek są też na przykład takie o Franusiu, który był bardzo dzielny, albo o Gabrysiu, który spotkał najpiękniejszą z kobiet. Mam nadzieję, że nasze bajki z Przepięknego Królestwa będą takimi, które pokażecie, jak będziecie już duzi, że to jest wasza ulubiona książka, tak jak moja jest ta. A tymczasem, Adrianku, jesteśmy w komnacie kuchennej i w Dniu Dziecka robimy absolutnie wyjątkową sałatkę, którą lubią zarówno dorośli, jak i dzieci.
Coś. Dzieci.
To będzie bardzo prosta sałatka. Adrianku, zaczniemy od tego, że bierzemy, uwaga, uwaga, jak się nazywa to warzywo?
Marchewka.
Nie.
Yy, Seler.
Drugi. Dobrze.
A,
bierzemy seler. Obieramy go oczywiście, bo jego skórka nie jest jadalna i jego zaraz wujek Adrian będzie miał za zadanie zetrzeć na grubych oczkach. Adrianku, razem z dziećmi poszukaj na tej torebce, które to są grube oczka.
A, na tarce, nie tu. A, Dobra, nie, no to spoko, dobra.
Zadaj dzieciom pytania, które to są grube oczka?
które to są grube oczka?
No właśnie.
To jest uśmiech.
To nie są grube oczka.
To nie są grube oczka. To, są małe oczka.
To? Aha.
To są troszkę większe.
Ale duże chyba nie.
Nie, tu są duże, wiem, już wiem, tu są duże oczka, tak.
Wiesz? Ale miałeś dzieciom zadać pytanie.
A.
Chyba że wiedzieliście. No, dzieci wiedzą.
Oni wiedzą.
No dobrze. To słuchajcie, seler obrany. Adrianku, proszę bardzo, na dużych oczkach, ścieramy cały taki seler.
Oczkach, czyli na tych, prawda?
On musi być niezbyt duży, a jeśli macie dużego, to przekrawamy go na pół.
I trzeba uważać, żeby się nie skaleczyć.
Tak, to robią krasnale niezbyt małe. Małe krasnale przyglądają się i uczą, a duże krasnale delikatnie, ostrożnie na dużych oczkach ścierają seler. A w tym czasie ja Obieram dwa jabłka. Seler starty. Ja teraz obieram jabłuszko i Adrianku, będziesz miał zaraz to samo zadanie do tej samej miski, bo to wszystko będziemy mieszali na oczkach dużych.
Do tej samej miski? Ej, to proste.
Mamy już ustalone, które to są duże oczka.
Dużych. Te. Też mi się tak wydaje.
Ciekawa jestem, Adrianku, czy ty w ogóle coś gotowałeś, jak byłeś mały?
Mm. Jak byłem mały, to pamiętam, że przekręcałem, moja mama robiła makaron i takie placki, to najpierw wałkowałem takie placki wielkie na takiej stolnicy, a potem była taka maszynka, to mi się najbardziej podobało, że takie paski wkładało się, kręciło, kręciło, kręciło i już wychodził makaron.
Naprawdę?
I zawsze lubiłem kręcić tą maszynką.
Wow. No ja muszę przyznać, że myślałam, Adrianku, że ty nic nie robiłeś, tylko się przyglądałeś.
Wiesz co, ja coś tam próbowałem robić, bo mi się to kręcenie podobało, do dzisiaj mi to kręcenie zostało. I wyjadałem dużo rzeczy też.
No to słuchaj, to teraz bez wyjadania ścieramy również na dużych oczkach nasze jabłuszko, które zostało nie tylko obrane, ale również środek musi być wyjęty.
Także, dobra. Duży o. Tak, wszystkie pestki.
Siuryburu, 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 obieramy, obieramy i ścieramy, i ścieramy, obieramy, obieramy i ścieramy, i ścieramy.
Obieramy i ścieramy, obieramy i ścieramy.
To będzie chyba bardzo zdrowa sałatka.
Tak, będzie bardzo zdrowa. No.
A wiesz, kto ją podpowiedział dla dzieci?
Yy, ty?
Nie.
Yy, twoja mama?
Moja mama, która bardzo was kocha,
I tak Ingusia pierwsze kłamstwo. Nie myślcie, że Ingusia nigdy nie okłamała nikogo. Ja tu jak będę, to ja wydam troszkę Ingusie.
Miała wtedy... Miała wtedy dwa lata?
Dwa latka miała i już oszukała.
która ogląda wszystkie odcinki Przepięknego Królestwa, która ciągle o was myśli całym sercem, wpadła na taki pomysł, żeby zrobić z dziećmi taką zdrową sałatkę, z której ucieszą się też rodzice. A więc dzisiaj, w Dniu Dziecka, dzieci robią prezent rodzicom, jedząc pyszną, zdrową sałatkę. Co ty na to, Adrianku? Czy to jest dobry pomysł?
Oczywiście, bardzo dobry pomysł.
Myślę, że rodzice się ucieszą.
No, wszyscy się ucieszą z takiej sałatki.
Ja, ja oczywiście czekam na Wasze zdjęcia i bardzo dziękuję za wszystkie zdjęcia z różnych dań, które robicie. A ostatnio spotkałam rodzinę, która powiedziała mi, że naszą tartę migdałową, bo też taką robiliśmy, robią cały czas.
O!
Tak im smakuje, że tarta migdałowa z naszego przepięknego królestwa weszła na stałe do ich kuchni. O, ciociu Nadiu, a może byś podlinkowała? Może są dzieci, które wcale nie wiedzą, jak zrobić taką pyszną tartę. Uda się? No to dzieciaki, zapraszam, żebyście spojrzeli później na ten odcinek z tartą migdałową.
Uda się.
Ona jest pyszna. Adrianku, czy już?
O, prawie już, oczywiście, zobacz. O, ile jabłka.
O, jakie wspaniałe!
Niemożliwe, zobaczcie.
Mniam, mniam, mniam.
Tu w środku jeszcze jest dużo, dużo jabłka, które wykorzystamy, proszę bardzo.
Słuchajcie, kochane dzieciaki, mamy Coś, co będziemy zaraz mieszać, ale dodamy jeszcze tylko troszkę rodzynków. Oczywiście nie wyjadaj, Adi.
No, nie wyjadam, tylko starki.
Tak, nie wyjadasz, wyjadasz właśnie.
No, przyznać się, dzieci, które nie wyjadały.
<laughs> Dodajemy, jeśli ktoś lubi dużo rodzynków, to dużo.
Mhm.
Znam też dzieci, które nie lubią, to wcale nie muszą dodawać rodzynków.
Nie muszą, nie, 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 nie.
Dodajemy do tego łyżkę majonezu.
O, to ciekawe, tego powiem szczerze się nie spodziewałem.
Tak, to ciekawe. A, nie spodziewałeś się. I dodajemy do tego jeden jogurt naturalny, czyli bez żadnych smaków.
Majonezu? Mm-hmm.
Muszę Wam powiedzieć, że moja mama taką sałatkę bardzo szybko robioną robi dla wielu ludzi, ponieważ wiele osób mówi jej, że jest nie tylko zdrowa, ale też pyszna.
To jest taka sałatka, jak ktoś zadzwoni, że za pół godziny przyjeżdża.
Tak! Adrianku, i teraz to wszystko, Adrianku, bardzo Cię proszę, pięknie wymieszaj.
I raz, dwa, trzy, je. A to lubię.
Mieszu, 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 mieszu.
Ups. Siu,
Spróbujcie nie wyrzucić tak jak wujek Adrian.
No właśnie.
Mieszu, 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 mieszu. Bardzo to wymieszu, mieszu, mieszu, mieszu. Mm. Jak coś się lubi i to jest przygotowywane, to jest takie wrażenie, że już bym chciała to zjeść i powiem Wam szczerze, że jak wujek Adrian to miesza, to ja bym już chciała to zjeść.
No, staram się.
Zobaczcie, nasza sałatka dzisiaj na Dzień Dziecka jest błyskawiczna, bo nie mamy dużo czasu w Dniu Dziecka, żeby spędzać go w kuchni, ale możemy spędzić ten kwadrans, przygotować fajną sałatkę i zaskoczyć rodziców czymś zdrowym. Adrianku,
No i co? Chyba już, nie?
tak, słuchaj, są gotowe dwa talerzyki. Z okazji Dnia Dziecka zaraz sobie złożymy życzenia.
Życzę Ci wszystkiego najlepszego.
O, dziękuję. A, ale czego jeszcze? Żeby co?
Yy, miłości, radości, opieki Bożej yy, i żebyś zawsze czuła się takim dzieckiem dla Pana Boga.
O, o dziękuję.
Bo On zawsze przecież, On mówi do nas dzieci, prawda?
Tak.
No właśnie. To my jesteśmy wszyscy dziećmi Pana Boga.
Przyjmuję te życzenia i bardzo chcę tak żyć. A ja Tobie, Adrianku, życzę, żebyś mógł jak najwięcej odcinków nagrywać w Przepięknym Królestwie.
Tak, tak, tak.
Wujek Adrian to bardzo lubi, bo kocha dzieci. I życzę Ci, żebyś jak najpiękniej nagłaśniał zespół Mocni w Duchu i żebyś jak najpiękniej oświetlał zespół Mocni w Duchu i nasze sanktuarium i żebyś pełnił wolę Bożą. Amen.
Amen, dziękuję.
A Wam, kochane dzieciaki, życzymy, żebyście mieli w sobie bardzo, bardzo dużo radości, żebyście byli zdrowi, tacy smakowici, czyli jak gdziekolwiek się pojawicie, to żeby inni się cieszyli, że przychodzicie, bo macie dobre serduszka, macie dobre myśli i dobre czyny. Adrianku, spróbujmy.
Czekaj, no za mało ci nałożyłem przecież. Takie duże dziecko, a tak mało sałatki by chciało zjeść.
Spróbujmy.
Hmm. Bardzo dobra. Nie spodziewałem się tego majonezu.
Powiem szczerze, że to jest taki smak bardzo sympatyczny, zdrowy, a ja lubię gryźć i tutaj trzeba dużo gryźć, więc to jest bardzo dobre danie dla takich osób jak ja, które lubią w jedzeniu gryźć. Adrianku, my to zaraz skończymy całe, to znaczy podzielimy się z ciocią Nadią.
Mhm. Mhm.
Dobrze, ale dzisiaj jest środa, a w środę są konkursy. A ponieważ dzisiaj jest środa z losowaniem konkursów, to Ciebie, Adrianku, poproszę.
O proszę.
Losujemy pierwszy konkurs.
Nie patrzę, nie patrzę, nie patrzę, nie patrzę, nie patrzę.
Nie patrz, nie patrz. <laughs> Jest i teraz czytamy.
Kacper Barcz. Proszę bardzo.
Kacper Barcz i zobaczmy jeszcze odpowiedź, Adrianku.
A, no tak.
Odpowiedź konkursowa: matka Madre, panna Vergine, królowa Regina.
Virgin.
To jest Kacper i Piotruś z Gdańska.
Regina. Gdańska. Brawo, gratulujemy.
Gratulujemy Wam. Drugi konkurs. Ulubione lody.
O, to coś dla mnie. Ja wybieram, wygrywam wszystkie. Magda Niewiada, proszę bardzo.
Magda Niewiada napisała: mój ulubiony smak lodów to czekoladowy. Aha, to jest z adresu Magda Niewiada, ale jest to Antek z Jarocina, który najbardziej lubi lody czekoladowe. A twoje ulubione?
Yy, śmietankowe i cytrynowe. Albo sorbety.
Mm.
Wszystkie sorbety. Mm.
Mm, a ja najbardziej kawowe. Dobra, to teraz trzeci konkurs, ostatni majowy. Imiona trzech pastuszków z Fatimy. Adrianku, losujesz, nic nie podglądasz.
O, to teraz się tutaj nic nie podglądam, oglądam tam daleko, daleko te przestrzenie. Yy, z adresu Karolina Zielińska, Hiacynta, Łucja i Franciszek. Pozdrawiamy Mocni w Duchu, zobacz.
Madzia, dziesięć lat, z Wrocławia.
Madzia, dziesięć lat.
Z adresu Karolina Zielińska. Gratulujemy, czekamy na Wasze adresy. I teraz poproszę ciocię Nadię, żeby nie pokazywała stołu naszego. Konkurs na dzisiaj. Podaj trzy składniki spośród pięciu, jakie trzeba mieć, żeby zrobić naszą pyszną sałatkę na Dzień Dziecka. Nic teraz nie patrzycie, tutaj nic nie widzicie, trzeba sobie...
Tu już nic nie ma.
<laughs> Zaraz będzie wszystko zjedzone. A modlitwa na koniec dzisiaj będzie w szczególnym miejscu. Chcę Was zaprosić do kaplicy. Dzień Dziecka to jest bardzo ważny dzień dla Pana Boga. On chce, żebyśmy wszyscy naprawdę czuli się ukochanymi dziećmi, dlatego teraz razem z ciocią Nadią, z wujkiem Adrianem powędrujemy do kaplicy maleńkiej, tak jakbyśmy się chcieli schować w sercu Boga i zaśpiewamy sobie razem piosenkę Jesteś dzieckiem Boga.
Panie Jezu, w tej malutkiej kaplicy chcemy schować wszystkie dzieci, wszystkich dorosłych, którzy są w naszym przepięknym królestwie. Niech w tym Dniu Dziecka każdy z nas przypomni sobie, że jest ukochanym, umiłowanym, wybranym dzieckiem Boga. Jesteś dzieckiem Boga.
Jesteś dzieckiem Boga, synem, na którego czeka Bóg. Królewskim płaszczem Pan odzieje cię. Twoja nadzieja znalazła w nim swój dom, bo jesteś upragnionym dzieckiem potężnego Ojca w niebie masz. Królewskim dziedzicem Pan już nazwał cię. W przestronnych komnatach znalazł dla ciebie dom.
Zaśpiewajcie z nami, bo jesteś.
Bo jesteś upragnionym dzieckiem potężnego Ojca w niebie masz. Królewskim dziedzicem Pan już nazwał cię. W przestronnych komnatach znalazł dla ciebie dom.
Ściskamy Was bardzo mocno z serca Bożego. Pa, pa.